Udało nam się zakończyć sukcesem osiemnastą edycję International Cooking Day. To wydarzenie jest organizowane przez naszych studentów dla społeczności W S B N L U, ale też dla wszystkich zainteresowanych poznawaniem nowych kultur. Poznajemy je chyba w jeden z najprzyjemniejszych sposób, czyli przez kuchnię, stąd nazwa International Cooking Day. Studenci i z bardziej i mniej egzotycznych regionów świata, czyli takich jak Uzbekistan, Tatarstan, Kazachstan, w tym roku Irlandia z europejskich, Francja, Włosi byli, o Japonia była nawet, no i oczywiście nasz kraj, Ukraina, czyli można powiedzieć takie nam bliższe regiony są reprezentowane i, że tak powiem, przekąszając coś, można porozmawiać, poznać tych ludzi. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się większą liczbę mieszkańców Sądecczyzny zachęcić do udziału aktywnego w tym wydarzeniu. Zapraszam.